Opis w jednym z pamiętników, że opatrywał rannych, a za pasem miał pistolet na wypadek, gdyby jakaś banda chłopska wdarła się do lazaretu. W prymitywnych warunkach lekarze wykonywali skomplikowane operacje, nawet trepanację czaszki. To się wydaje nieprawdopodobne, ale pisze taki Aleksander Branowski, który miał rozbitą czaszkę i kość czaszki wbitą w mózg, że on trzymał lusterko lekarzowi, a lekarz mu tą czaszkę naprawiał. To się dziś wydaje nieprawdopodobne, jak można było znieść też taki ból. Ale jedynym znieczuleniem to był alkohol albo cygaro. To było środek znieczulający ból w czasie operacji. W opiece nad rannymi pomagały także mieszczki bocheńskie. I ja już tu nie chcę przedłużać, ale są takie bardzo ładne opisy ofiarności, szczególnie Klementyna Gross, która była nauczycielką szkoły miejskiej dla dziewcząt, i pani Ksawera Trampicz, również nauczycielka. Także kobiety opiekowały się więźniami.
12?
Tutaj są też takie wdzięczne opisy, jak ta ofiarność ich była duża.
Nie widać dokładnie. 12.
Żeby nie przedłużać, ja tylko wspomnę, że taki ksiądz Księżarski, aresztowany, napisał nawet dwa wiersze poświęcone Karolinie Palmanowej, która właśnie to była żona urzędnika salinarnego, która opiekowała się więźniami, i pisze tak, może przeczytam. Szlachetność twoja wszystkich zadziwia, wszystkich, co znoszą ciężar niedoli. Każdy cię matką swoją nazywa, gwiazdą więzienia, laurą niewoli. Przeciwwagą zła zawsze jest dobro. I wtedy też widać było, jak to dobro się ujawniło wśród mieszkańców miasta, którzy ofiarowali gościnę tym uciekinierom ze wsi w swoich domach. To była gościna na kilka tygodni, a nawet na kilka miesięcy, bo ludzie się bali wracać na wieś. I tutaj wiele takich dowodów wdzięczności można by przytaczać. Bardzo też rodzina Rorikowskich. Ja w tej książce Saga pisałam gościnie u Rykowskich. On wielu rodzinom dał schronienie w swoim domu, a potem też ręczył swoim honorem i swoim majątkiem przed cyrkułem, że nie są to buntownicy, że są to po prostu biedni ludzie wygonieni ze swojego domu, którzy nie mogą wrócić tam, bo ranni i chorzy. Proboszcz ówczesny ksiądz Gruziński, ksiądz Franciszek Gruziński, przyjmował na plebanie zbiegłych księży albo aresztowanych, których wydobywał z cyrkułu za pewną opłatą i przenosił na plebanię. <clears throat> Przed budynkiem cyrkułu, gdzie zwożono, to znaczy od podwórka, bo od rynku nie było wejścia, tak jak teraz to jest ten budynek, w którym się obecnie mieści muzeum. Wtedy nie było wejścia od rynku, trzeba było, do budynku się wchodziło od podwórza. I na te podwórze właśnie zwożono rannych i martwych, ponieważ płacono za 10 reńskich za martwego, a za rannego szlachcica 5 reńskich, więc niestety dobijano wielu, żeby dostać większą zapłatę. Sceny te przerażały i budziły ludzkie uczucia także u niektórych pracowników starostwa. I kilka takich pozytywnych przykładów także, na przykład Julian Fink, szlachcic, komornik, którego przywieziono do Bochni ciężko poturbowanego, wspomina, że życie zawdzięcza kapitanowi Szalarowi, który będąc u starosty z raportami usłyszał jęki rannego szlachcica. I Fink pisze tak. Kazał mnie zawieźć do swojej kwatery, czy swojego mieszkania, naprzeciwko cyrkułu będącej, położył na swoje łóżko, a przywoławszy służącego, kazał mu opiekować się rannym. Stał się prawdziwym wybawcą życia mojego. A dowiedziawszy się, że mam żonę i czworo dziatek, postanowił przez ufsora, które ogólnik roznosił, dać żonie znać, że żyje jeszcze. Potem ten życzliwy Austriak tak przyjął do swojego mieszkania liczną rodzinę Finka. Wspominany też jest komisarz Sytkowski, który też, no ludzie są różni i nawet wśród tych Austriaków to są przykłady pozytywne, którzy mieli litość w sercu, jak się mówi, i okazywali życzliwość tym ofiarom rabacji. Nawet taki posługacz kancelaryjny nieznanego imienia wspominany jest, że kiedy pani Fichauserowa z Gdowa, prosząc o uwolnienie męża starosty Bernta, Bernt potraktował ją brutalnie, odepchnął tak, że upadła. Niemiec, ten posługacz kancelaryjny, Nie mógł znieść tego widoku. Ja ją przyjmę, bo on mówił, nie przyjmę pani. I tak ją właśnie, ja ją przyjmę, jeśli wolno. I nie czekając zezwolenia, po ludzku opatrzył i przez 3 dni w ukryciu przetrzymywał. Te wszystkie napady i morderstwa miały zablokować wybuch powstania, ale powstanie krakowskie ledwo się zaczęło, zostało stłumione pod Gdowem 26 lutego przez grupa powstańców, do których dołączyła młodzież z Wieliczki pod wodzą pułkownika Suchorzewskiego, zaatakowana została przez żołnierzy pułku Nugent pod wodzą pułkownika Benedeka, bo już starosta Bern powiadomił władze, żeby przysłały posiłki wojskowe. I wtedy przysłali tutaj właśnie posiłki wojskowe pod pułkownika Ludwika Benedeka i wojsko, które pogromiło tą młodzież, właściwie to była młodzież, pod Gdowem. Rozpaczliwie się bronili, ale jeszcze do wojska dołączyły bandy chłopskie i wymordowali wszystkich. Nawet niektórzy próbowali uciec, ale na tych polach i tam chłopi dopadli i zabili. Na pomniku tym w 1906 roku na miejscu tej śmierci tych powstańców usypano kopiec. Było to na slajdzie pana Olszewskiego. Jest tam piękny pomnik alegoryczny Lachera opłakująca swoje dzieci. I to ten pomnik wykonał Wojciech Samek, kamieniarz bocheński. Po rozgromieniu powstańców pod Gdowem komisarz cyrkułu Proksch wypłacał chłopom pieniądze za dobrą robotę, a podpułkownik Benedek wydał 26 lutego w Bochni bankiet, na którym był starosta Bern i zasłużeni pracownicy cyrkułu. 27 lutego z Krakowa ku Wieliczce wyruszyła procesja na czele z Edwardem Dębowskim z zamiarem dotarcia do Wieliczki i dalej do wiosek galicyjskich, aby przez kazania i modlitwy wzbudzić religijne uczucia, poruszyć chłopskie sumienia, wzbudzić miłość bliźniego, opamiętanie chłopów i wstrzymanie tych mordów. W procesji uczestniczyło 10 przeszło księży. Był też młody Eustachy Faber, późniejszy zakonnik w klasztorze kanoników regularnych lateraneńskich. To piękna postać, chociaż zapomniana. Tenże Faber, wtedy jeszcze nie był zakonnikiem, 2 lata wcześniej ukończył gimnazjum w Bochni. Potem już jako zakonnik opiekował się biednymi w Krakowie, nazywany był apostołem ubogich.
Tu warto w ogóle o nim osobno <laughs> spotkanie kiedyś zrobić. To piękna, zapomniana postać. I na czele procesji tej właśnie z Krakowa na moście w Podgórzu szedł Edward Dembowski z krzyżem w ręce, nie z karabinem, w sukmanie chłopskiej. Procesję zatrzymało wojsko. Wielu zginęło, wśród nich Edward Dembowski. Niektórych aresztowano i stanęli przed sądem we Lwowie. Po przesłuchaniu i zasądzeniu zostali na dłużej lub krócej w różnych więzieniach na terenie Galicji i Austrii. I wtedy właśnie ten ksiądz Księżarski był w tej procesji, który potem pisał wiersz o Karolinie Palmanowej. Ci, którzy zginęli na tym moście podgórskim, łącznie z Edwardem Dembowskim, zostali pochowani na takim małym cmentarzyku. To nie był, wcześniej nie było tam cmentarza, to był taki cmentarz, na którym w jednej mogile pochowano ich. To jest na takiej szkarpie nad ulicą Krzemionką, chyba tak, nie umiem tego tak dokładnie określić, ale w Podgórzu. I to miejsce długo było potem dla Polaków takim miejscem spotkań patriotycznych, gdzie śpiewano pieśni patriotyczne, szczególnie w rocznicę rabacji, ale też innych okoliczności. W Bochni po przejściu krwawych lutowych dni jeszcze przez cały marzec wrzało. I krótka notatka w kronice gimnazjalnej podaje, że przez kilka dni bawił wtedy w Bochni gubernator Galicji, arcyksiążę Ferdynand d'Este. Gimnazjum było przez cały czas tego wrzenia umysłów zamknięte i dlatego arcyksiążę zakładu nie wizytował. Bunty chłopskie w Galicji, jak to łagodnie określali niektórzy historycy, <clears throat> najbardziej krwawy przebieg miały w cyrkule bocheńskim i tarnowskim. Starosta tarnowski Brain i bocheński Bern przeszli do historii z jak najgorszą sławą. Starosta Bernd 25 lutego 1946 roku w raporcie do Wiednia obłudnie tłumaczył, że wszelkie zabiegi o powstrzymanie rzezi i pastwienia się nie doprowadziły do upragnionego celu, aby położyć kres okrucieństwu i wściekłości ludu. Ale gdyby nie one, skąd inąd mielibyśmy zapewne jeszcze więcej ofiar. Można było się spodziewać, że Bernd się w Bochni już nie utrzyma. Że się Bernd w Bochni utrzyma i rzeczywiście z końcem marca tego roku <clears throat> z Bochni wyjechał na zawsze. Wyjeżdżając, I tu jest cytat. Pan Karol Berndt, radca CK Gubernium i dyrektor, bo on był też takim honorowym, można powiedzieć, dyrektorem gimnazjum, każdy starosta. Odjeżdżając do Wiednia, funkcję dyrektora gimnazjum przekazał panu Fryderykowi Szwecenemu, radcy CK Gubernium i nowemu staroście cyrku bocheńskiego. Jesienią 1946 roku został spensjonowany, czyli po prostu na emeryturę przeszedł, a nagrodą, jaką otrzymał od dworu za gorliwość w tłumieniu powstania, a dokładnie za pogrom szlachty polskiej, dostał jak na ironię tytuł szlachecki. To historia czasem, los się mści. Namiestnik Galicji, hrabia Franz Stadion, no, namiestnik, odnośnie starosty Braila i starosty Berndta, kilka miesięcy po rzezi galicyjskiej w raporcie do Wiednia napisał: ci dwaj ludzie w opinii publicznej na zawsze zostaną jako ci, którzy przyczynili się do znanych okropieństw. Należy bardzo pragnąć, aby te nieszczęsne wypadki jak najszybciej poszły w niepamięć i by osoby, które musiały odegrać główną rolę w tym dramacie, zostały oddalone ze sceny. No ale czy my możemy zapomnieć o tych strasznych zbrodniach? Już króciutko tylko powiem, jaka jest pamięć tych wydarzeń w Bochni. Znaczy miejsca pamięci, bo pamięć to jeszcze jest szersze pojęcie. O miejscach pamięci. Przede wszystkim zbiorowy grób pomordowanej szlachty, wtedy poza cmentarzem, jak wspomniałam, teraz jest, można powiedzieć, w centrum cmentarza przy ulicy Radzkiej. Mogiła ma kształt wieloboku wpisanego w koło z brzozowym krzyżem pośrodku. Austriacy nie pozwalali upamiętniać tych mogił w żaden sposób. Często były właśnie one poza cmentarzem. W Wieliczce nie zachował się grób ofiar rabacji, też tam ich przywożono. I grób ten nie był oznaczony żadną tablicą. Z czasem początkowo pamiętano, że są tam ofiary rabacji, ale z czasem powstało błędne przekonanie, że to grób powstańców, ale nikt dokładnie nie pamiętał jakich. I tutaj cytat ze Stanisława Fischera. Wspólna mogiła ofiar 1946 roku na bocheńskim cmentarzu nosiła od początku nazwę grobu powstańców i była otoczona zawsze czcią młodzieży.
Zatarła się jeno pamięć, jacy to byli powstańcy i wytworzyło się z czasem podanie, że to ci z 63 roku. Taki też napis umieścili uczniowie gimnazjalni na wielkim grzechownym krzyżu, jaki tuż przed wojną na tym smutnym grobie ustawili. Zawsze w dzień zaduszny młodzież nasza nad mogiłą tych krwawych ofiar pieśni patriotyczne śpiewa. Drugi grób, już kończę, tych, co umierali później z ran, bo w tym są pochowani ci, których martwych przywieziono do Bochni. Drugi grób to jest trochę powyżej, w alei prowadzącej od tego grobu do góry. I jest to już grób taki murowany grobowiec, który Stowarzyszenie Bochniaków odnowiło w 1996 roku i dało napis ofiarom rabacji Bochniacy. I tam są pochowani ci, co umierali w następnych dniach z ran. Poza tym jeszcze jest jeden bardzo piękna pamiątka tego strasznego czasu. Mianowicie w kościele Świętego Mikołaja w Bochni jest wielki żyrandol zamówiony w Wiedniu w 1938 roku przez ocalałe w rabacji rodziny szlacheckie, których było 48. I cytat z Liber Memorabilium. Pająk wielki z 48 lichtarzami symbolizujących te rodziny 48, pozłacany z Wiednia sprowadzono na podziękowanie Bogu, że w roku 46 gwałcenia różnego rodzaju rozjączona złość chłopów wszędzie rozsiewała i Bochni blisko już była. Raczył Bóg od napadu wstrzymać pochód rozbójniczy. O tym żyrandolu pan Flasza też w książce o Bazylice Bocheńskiej pisze. Jednym z najbardziej efektownych elementów wystroju nawy głównej jest okazały pająk żyrandol. Imponuje rozmiarami, przyciąga oko urodą motywów zdobniczych. Jest szczególnym wotum ufundowanym przez ludzi ocalonych w czasie rabacji chłopskiej 46 roku. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Pani Nino, słuchało się tego wielką uwagą. Na tym żyrandolu jest, ostatnio go fotografowałem, tam są twarze. Przypuszczam, że właśnie 48 twarzy na tym żyrandolu, jak zoomuje się dobrze. Ostatnim prelegentem